Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku zagramy sobie w najstarszą grywalną wersję Minecrafta, więc zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie, no i my oczywiście już przechodzimy do grania. Więc jak widzicie, my już jesteśmy. Mogą być lagi, w ogóle sprintować się nie dało? Ej, sprintować się wtedy nie dało. Nie mogę dźwięku w ogóle ściszyć. W ogóle patrzcie, jak ten Minecraft się zmienił na przestrzeni tych lat. No, myślę, że takiego Minecrafta, no, byśmy nie chcieli na razie grać. Nawet nie ma paska jedzenia, nie można speeda zrobić. Więc no naprawdę ciężko, ciężko. Teraz poszedłem zebrać jedzenie, no i uświadomiłem sobie, że w starszych wersjach Minecrafta nie dało się wydropić jedzenia z kurczaków. Ale widzowie, dopiero teraz uświadomiłem sobie, że nie ma z kurczaków jedzenia. Ale tak ciężko coś zrobić, no mały ruch myszką i w ogóle ona jest jakoś tak bardzo przesuwa. To też minus dla tej wersji. I chyba też się tego Minecrafta przejść nie dało, więc dzisiaj tylko tak zrobimy, zobaczymy, jak będzie wyglądała noc i po prostu przejdziemy już dalej. I teraz pojawił się kolejny problem. Nie wiedziałem, jak włączyć czas do craftowania, więc miałem przez chwilę z tego problem, ale w końcu zobaczyłem, że da się i... Ej, dobra, i działa, i działa. No i co? Już... Aha, więc tak się nie da. I tak też się nie da. Crafting jest stary. Stary bojary. Ale jest. Dobra. Ach. No i co? Aj, ciągle mi to tak przeszkadza, naprawdę. Dobra. Teraz wyszedłem wykopać kamień po to, żeby zrobić sobie lepsze kamienne itemy. Dobra, widzę, mamy już podstawowe itemki. I w ogóle kiedyś w Minecrafcie była mgła. No, tu też takiego lore trochę dodaję. Nawet można było nawet z tego zrobić grę horrorową, ale i gdybyśmy teraz spotkali Herobrine'a, ale nie, nie, nie spotkamy go. Dobra. Musimy iść dalej.
Aha, tak owce też działają na tych starych wersjach. Tylko raz się weźmie, a mięso z nich pewnie nie ma. Czyli co, idziemy sobie świnki poszukać, prawda? I teraz widzowie, ale przyznajcie, że no, to jest dziwne. To jest dziwne, ale myślę, że to może być jakiś błąd. Więc dobra, chodźmy dalej. Herobrine! Nie, dobra, nie, no żartuję. W ogóle nie wiem, czy teraz jest dzień, czy noc, ale raczej dzień. W ogóle w których nawet nocy nie było na tej wersji. Z tego co pamiętam. Świń nadal nie ma. Ale HP mamy... O, jest, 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 jest. W ogóle tak szybko te siekierki schodzą na wszystko, widzicie? Dobra. No. Itemy bardzo szybko znikały, ale też jedzenie, naprawdę, jedzenie się też nie stakowało. Ale ten Minecraft był dziwny. Notch i w ogóle wszyscy, co są odpowiedzialni, dobrze by to zmieniliście. Dobra, więc ja zrobiłem sobie prowizoryczną minibazę. No i w sumie nie wiem, noc się chyba zaczyna robić. Ej, oby tylko mobów nie było żadnych. No w sumie nie wiem, co dalej. Myślę, że no stara wersja Minecrafta na pewno o wiele inna niż te nowe, dużo niedopracowań. Na przykład ten błąd z drzewami, czy stakowanie się jedzenia, to jest wkurzające było. No nie wiem, taki krótki odcineczek. Chcieliście dzisiaj, to był krótszy, ale myślę, że mógł wam się spodobać, więc zasubskrybujcie, zalajkujcie kanał, dodajcie mnie na Discord, pamiętajcie, wszystko z małej, BlueszYT_16, ja wam do serwera i napiszcie, że jesteście moimi widzami, musicie mieć suba oczywiście. No i będziecie mieli rangę widz, no my kończymy ten odcinek. Siema.